Hej, dzisiaj pokażę, jak zrobić frytki z McDonalda. Pyszne, szybkie danie, wszyscy lubimy. Chrupią, smakują jak w McDonaldzie. Faktycznie, takie mają posmak słodkawy. A wiadomo, co jemy. Smażymy na oleju sami, nie na kilkakrotnie, więc już tutaj jest, na pewno są dużo, dużo zdrowsze i smaczniejsze. Liga ciasteczkowa trwa, dziesięć ciasteczek otrzymują Kochmurka i Marta Tytonik. Zwycięzcą zostaje spoko kropka p l. Otrzymuje dwadzieścia ciasteczek za super wierszyk. Piszcie komentarze, czekam na nie, a do każdego komentarza dołączajcie emotkę ciasteczka. Potrzebujemy cztery ziemniaki, dwie łyżki miodu, trzy duże łyżki cukru, jeden litr oleju. Zaczynam od obierania ziemniaków. Można to zrobić nożem lub obieraczką. Ja sobie będę... O, nie trafiłam sobie z śmieciami, ale cieniutko. Właśnie więcej, najwięcej składników zostaje nam pod, znaczy jest pod skórką, więc tutaj, no, żebym się nie ucięła. <laughs> Nawet dla pamięci, patrzycie, pięknie mi to idzie. Zostawiamy wszystkie składniki dobre, które są właśnie w ziemniakach. Obrałam ziemniaki, umyłam i teraz będę kroić na frytki. Musimy to zrobić tak, żeby były fajne kawałki, równe. Przynajmniej ja się postaram. Nie za grube. O, znaczy tutaj ten myślę odłożymy. Nie będę mierzyć centymetrem, ale tak jakoś na oko. Chłop w szpitalu umarł, mówią. <laughs> Dobra, no, część będę odkładać, bo muszą być śliczne, muszą być równe. No nie wiem, czy nie za grube. Mam kilka tych yy, ziemniaków, więc sobie tutaj pokroję. Followujcie mnie na Instagramie, zaglądajcie. Będą tam zdjęcia oczywiście, wszystkie nowości. Zaglądajcie na Facebooka, lajkujcie. Dobra, kroimy dalej. Frytki pokroiłam, trochę mi zeszło, starałam się jak mogłam. Są to frytki pokazowe, <laughs> więc chciałam, żeby były równe. Wiadomo, że w domu to można ciachać i, i tutaj się nie przejmować i wykorzystać wszystkie ziemniaczki. Zostawiamy te frytki w wodzie zimnej na dziesięć minut. Przygotowuję teraz marynatę z miodu, z cukru i wrzątku. Wlewam miód do miski, zasypuję miód trzema łyżkami cukru, zalewam to wrzątkiem. Mieszamy, żeby się rozpuściły składniki. Subskrybujcie mój kanał, tu pojawia się przycisk. Dzięki temu dołączysz do moich najlepszych odbiorców, a ja dzięki temu się mogę rozwijać. Do wrzątku słodkiego wrzucamy pokrojone frytki na dziesięć piętnaście minut. Lekko muszą się zaparzyć. Frytki odcedziłam z marynaty. Widzicie, mam przygotowany ręcznik papierowy. Będę je suszyć.
Lekko powycieram. O, tak sobie poklepiemy. Słuchajcie, no już zbliżamy się niedługo do końca, ale jeszcze, jeszcze chwileczkę. Ślinka cieknie. No musimy jeszcze chwilkę poczekać. Przygotowałam sobie tackę i pokryłam folią aluminiową. Można jakąś brytwannę, co macie pod ręką. Układamy frytki. Myślę, że będę drugą też potrzebować. Zobaczę, zależy ile mamy frytek. Tak przygotowane frytki posmaruję olejem. Można polać niedużą ilością, żeby mi się nie posklejały. Za chwilkę, jak to zrobię, wkładam do zamrażarki na dwadzieścia minut. Ostatni etap przed smażeniem, więc zbliżamy się do końca. Jeszcze muszę drugą posmarować tu wszystkie i do zamrażarki. Dobrnęliśmy prawie do końca. Nagrzałam teraz olej do stu sześćdziesięciu stopni. Będziemy smażyć frytki. Ja będę to robić na takim koszyczku, takim siteczku. Można to robić również dobrze w frytownicy, jak ktoś ma. Ja oczywiście nie mam, no ale nie ma problemu. Można to zrobić, tak jak mówię, yy, spokojnie w takim sitku. I teraz tak, do, mam olej sto sześćdziesiąt stopni, wkładam frytki i pierwszy etap blanszowanie, czyli gotowanie przez trzy minutki. Frytki zblanszowałam. Teraz odkładam na minutkę i podgrzewam olej do stu osiemdziesięciu stopni. Frytki wkładamy do oleju nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Myślę, że tak trzy pięć minutek do uzyskania ładnego koloru, żeby były oczywiście idealne. Frytki jak z McDonalda. Pyszne, jaśniutkie, równiutkie, chrupiące. Próbuję. O, chrupie. <laughs> Pozdrawiam ciasteczkowo. Do następnego filmu.